Dzisiaj wsadziłem dynie, cukinie i słoneczniki. Wczoraj wsadzałem pomidory. Także mam 4 pomidory duże, takie prawdopodobnie w typie bawolego serca, 2 koktajlowe. Pozbyłem się też tej sterty gałęzi, która była w starym palenisku. Palenisko jeszcze muszę zlikwidować. Skosiłem dzisiaj kosą resztę, znaczy prawie całą trawę, poza tym fragmentem, który kosiłem wcześniej. Natomiast przy koszeniu, czy raczej przy ostrzeniu kosy, troszkę się zagapiłem i sobie wjechałem palcem na ostrze. Także <laughs> niestety koniec na dzisiaj. Następnym razem jak przyjadę, muszę zgrabić to, co skosiłem kosą i wjechać kosiareczką. No i oczywiście nadal pozostają mi pnie, zarówno tutaj, jak i za domkiem, które są do ogarnięcia. Czyli muszę je poprzecinać tak, żeby powchodziły do worków. Wykosiłem również fragment kwiatów, które były przy ogrodzeniu. Przynajmniej ten fragment, który chcę zlikwidować i w tym miejscu zrobić sobie truskawki. Zastanawiam się jeszcze nad tym fragmencikiem niskim, czy go nie wyciąć, ale na razie się jeszcze powstrzymam. Lepiej zrobić coś troszkę później niż za szybko. Tam miałem taką dużą porzeczkę. Żona z córką przesadziły ją tutaj, także wszystkie porzeczki są tutaj w rzędzie. Co prawda miały być troszkę gdzie indziej, ale na razie niech będą tutaj. To jest jeszcze tak naprawdę do przemyślenia. I tak teraz ich nie mogę przesadzać, bo no, nie licząc tej jednej, którą podła decyzja, że przesadzamy. Nawet widzę, że zaczyna kolor łapać. I tak trzeba je odmłodzić i wtedy dopiero ewentualnie, jeżeli się zdecydujemy to przenosić, i będziemy je przenosić tutaj za róże. Same róże prawdopodobnie znikną, ale to jest jeszcze na etapie planowania. Prawdopodobnie tutaj w przyszłości powstanie oczko. Na razie go nie robię, bo wcześniej wsadziłem tutaj jakieś dynie, więc one na razie zostaną. Natomiast docelowo myślę, że jak zlikwiduję za domkiem tą szopkę i postawię tam mauzera, to wtedy będę mógł zacząć tutaj robić oczko, bo na razie tak nie mam wody, żeby to oczko uzupełnić. No, ostatnie kilka dni było dosyć suchych, także mam nadzieję, że wszystko będzie ok i roślinki wytrzymają. No zobaczymy. Dobra, uciekam tego palucha sobie zakleić jakimś plastrem czy czymś, żeby taki otwarty nie był. <laughs> Dobra, trzymajcie się, cześć.